Hai.
Jeszcze raz wam pokażemy z tej strony teraz, zobaczcie. O. Kocham, what is the
Angkor Thom.
Angkor?
Angkor Thom.
Angkor Thom, jesteśmy teraz przed Angkor Thom. My tu byli, my to pokazywali. No ale teraz my tak przyjechali już na luzie. Ja. Są wszystko małpki, ale one się teraz już pomału śpią. To jest od nich godzina. I...
No, one mile.
A jeszcze tu jest. Zwolnij, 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 zwolnij. Pokażemy, bo jeszcze jedna se tu siedzi fajnie. Zobaczcie. Stop, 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 kocham. Patrzcie. Tu se jedna siedzi. Dziwne, bo jeszcze nie poszła spać.
Huh? Mini.
Ja, jeszcze siedzą. O, jeszcze ich tu jest. Zobaczcie, ale ich tu jeszcze jest. Patrzcie. Nie śpią, kurczę. Zobaczcie, no to se siedzą wszędzie.
Come, come, go.
Zobaczcie, tam, tam ile ich jest, zobaczcie się. Stop, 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 stop. Piec. Slow. Zobaczcie, ile tam ich jest. Popatrzcie, zobaczcie, ile ich tu jest. Zobaczcie, tu są małe, latają. O, proszę. Tu patrzcie, bik idzie koło mnie. Jakiś wkurzony. Tu idzie mama.
Come fast. Go.
Zobaczcie, ile ich tam jest, patrzcie się.
Over there we have a lot.
Patrzcie na drzewach, ile ich to jest. Nie, nie pokażę wam wszystkiego, bo to się nie da, bo już jest teraz ciemno. Ale ja ich tu naliczył już czterdzieści co najmniej. A jeszcze na drzewach siedzą w ogóle wszędzie. To już wcale. Okej. Uciekamy, bo już robi ciemno. Więc wyjeżdżamy stąd.
No care.
Go, kocham. Drive.
Yeah, mini mouse over there.
Ja? No, także widzicie, tak to tu wygląda. Jak jest właśnie teraz już po nowym roku, jest spokojniej, to te małpki wychodzą. My tu byli w Nowy Rok, no szkoda, że Mateusz, Kuba nie mieli okazji, ale myślę, że niedługo se przyjadą i se pooglądają małpki i nie będzie problemu.
Zobaczcie, tak to tu wygląda. Wszystko. Cały czas takie lasy. Na okrągło. Tam idzie małpka. Ja obejrz, obejrz, że tu jest. Look, look, look. Obejrz, look, wszędzie są, popatrz.
Yeah, we have a
Popatrz, popatrz, obejrz, obejrz na drzewach. Wow. Słuchajcie, całą drogą jak się jedzie po prostu małpki. I mimo tej godziny, że to już jest taka godzina do nich do spania, to jeszcze są. Aż się zdziwił. Dobra, to na tyle. Trzymcie się. Pozdrawiamy i do następnego zobaczenia. Chciałem wam tylko powiedzieć, że yy, ja. Chciałem wam tylko powiedzieć, że zapraszam wszystkich na wycieczki i zaraz przed nami jeszcze są małpki. Go, go. Pokażemy wam je normalnie po drodze. Nie wiem, czy je zobaczycie, ale podjedzie tu jeszcze nam pokażę. Zobaczcie, jedź, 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 jedź. Drive, drive, drive. Drive. Drive, drive. Jezu, zobacz, że tu jest.
You go walk.
Zobaczcie, ile ich tu jest. Zobaczcie. Small, small. Look here. Mało z małą, patrzcie. Stop, stop, kocham. Zobaczcie tu. Głodno przyszła. O, o, o. Hmm. Patrzcie, jaka odważna. Widzieliście to? Ona jedzie z nami. E, e, telefon.
Water.
Łota, okej, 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 okej. Ja dam ci, proszę. Go weg. Weg, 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 go. Bo patrz, co się dzieje. Niebezpiecznie. Rana, go.
Mm.
Telefon, telefon, bo ci go łapnie. Go, weg.
Yeah.
Tu z małą jest, zobaczcie se. Kręć, tego małego nakręć tu.